Z całego serca polecam kurs prowadzony przez Maksyma Komara. Prowadzi w fantastyczny sposób, ma ogromną wiedzę, przekazuje ją w bardzo ciekawy sposób. Ponadto bardzo podobają mi się ćwiczenia praktyczne, praca w parach. Jest to bardzo ciekawe doświadczenie, polecam wszystkim bardzo serdecznie. Ja jestem zachwycona, jestem w zachwycie. <laughs>
Mianowicie Maksym prowadzi szkolenie w sposób bardzo swobodny, przystępny, nawet dla amatorów, którzy nigdy nie mieli do czynienia z hipnozą. No, na szkoleniu znam techniki hipnozy, hipnoterapii innych osób. Przeprowadzaliśmy tutaj różnego rodzaju ćwiczenia. Byłam w roli osoby, która hipnotyz-, hipnotyzuje inną osobę i po dwóch dniach szkolenia potrafiłam już to zrobić. Polecam każdemu to szkolenie, nawet osobom, które tak jak ja nigdy wcześniej nie miały do czynienia z hipnozą od strony osoby prowadzącej. Dziękuję.
Przyjechałam tu z nadzieją, że pojmę techniki hipnozy, że dzięki temu będę w stanie otworzyć swój własny gabinet terapeutyczny i nie zawiodłam się. Moje oczekiwania zostały spełnione. Maksym jest bardzo znakomitym fachowcem, jest bardzo konkretną osobą. Wiedza, którą mi przekazał, na pewno zastosuję u siebie w gabinecie.
Ja chciałam bardzo polecić szkolenie Maksyma. Uczy takiego, takiego niesztampowego podejścia do, do problemu i wychodzenia poza schemat, a tego mi bardzo brakowało w moim życiu, w mojej pracy i na pewno będę mogła to wykorzystać. I teraz też pozbyłam się takiego stresu, wystąpienia przed kamerą, wystąpienia przed publicznością. Na pewno mi to pomoże teraz w moim życiu i z taką odwagą, z taką większą pewnością siebie będę mogła po prostu zmieniać moją przyszłość. Także bardzo, bardzo dziękuję i wszystkim polecam.
Co odróżnia to szkolenie od innych? Przede wszystkim osobowość, którą prezentuje Maksym i to jest absolutny, absolutny atut. To jego nieschematyczne, nieszablonowe podejście do tej pracy, ale też myślę, że to, o czym on mówi, do czego nas przekonuje, wynika z jego poziomu serca, umysłu i całego ciała. I za to mu serdecznie dziękuję.
Przedstawia nam takie podstawy, ramy procesu, których mamy się trzymać. A z drugiej strony tam wszędzie jest taki flow w każdej jego wypowiedzi, w takich sugestiach, żebyśmy my też szli za głosem swojej intuicji. W zasadzie wszystkie ćwiczenia były dla mnie odkrywcze, nowe, pozwalały gdzieś wyjść poza moją wcześniejszą strefę komfortu, zdjąć jakąś blokadę. I mam takie poczucie, że wychodzę z jakimś takim dużym skarbem, z nowymi narzędziami, Z wiedzą, jak mogłabym pracować z klientem, ale też z wiedzą, jak ja mogę sobie pomagać na co dzień.
Ja jestem zachwycona kursem i chyba pierwszy raz, wydaje mi się, w życiu byłam na szkoleniu, w którym odliczałam czas do tego, żeby on się nie skończył. Maksym dał nam dużą wiarę w siebie, że my to potrafimy zrobić, wiemy jak i takiego spokoju, żeby działać dalej. Wydaje mi się, że nie mogłabym chcieć więcej od całego kursu niż uzyskałam.
I zależy Maksymowi na każdym uczestniku szkolenia. I nie było osoby, która by nie poczuła tego warsztatu. Czyli polecam z całego serca każdemu, kto jest zainteresowany hipnozą, ewentualnie kto chciałby zgłębić temat w zakresie hipnozy. Także polecam bardzo.